To jest maszyna Brother RL425. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo lubię tą maszynę, szczególnie za jakość, za stosunek jakości do ceny. Naprawdę w tej półce cenowej maszyna jest bardzo dobra i zdecydowanie jest maszyną na lata. Co ona ma takiego fajnego? Jest bardzo prosta i intuicyjna w obsłudze, ma dość spory wybór ściegów jak na tą cenę. Ściegi podstawowe oczywiście tutaj w wariancie z igłą położoną centralnie, z igłą położoną bocznie. To się czasami przydaje. Dodatkowo jest możliwość regulacji długości ściegu. Co to oznacza? Możemy regulować, czy chcemy, aby igła wbijała się gęsto bardzo, czy jednak dużo rzadziej. To jest funkcja, którą ja lubię. Jeżeli chcę coś zszyć naprawdę mocno, wbijam igłę gęsto. Jeżeli szyję coś na próbę, planuję coś spruć, wtedy ustawiam sobie rzadszy ścieg. Także to jest naprawdę fajna opcja. Dodatkowo mamy dość spory wybór ściegów tak zwanych elastycznych, czyli dedykowanych do szycia materiałów, które się rozciągają i te ściegi rozciągają się razem z materiałem. Plus bardzo fajny ścieg numer 19 to jest ścieg tak zwany overlockowy. Możemy wykończyć krawędzie na surowo za pomocą zygzaka. Dawniejsze maszyny miały tylko zygzak. Dzisiaj możemy kupić prostszą maszynę również tylko z zygzakiem lub kilkoma wariantami, a możemy również mieć właśnie ścieg troszkę ładniejszy. W tej maszynie to jest ścieg numer 19. Bardzo fajna opcja, jeżeli chcemy mieć po lewej stronie ładne ubrania. Co jeszcze w tej maszynie jest fajnego? Oczywiście część z tych ściegów również może stanowić bardzo fajną ozdobę, ponieważ już to są dość ładne szlaki. Maszyna ma chwytacz rotacyjny. Co to znaczy? Maszynę możemy kupić z chwytaczem rotacyjnym lub wahadłowym. W maszynach marki Brother mamy chwytacz rotacyjny i to jest bardzo fajny wybór z dwóch powodów. Po pierwsze, te maszyny są troszkę cichsze. Po drugie, w takim układzie my widzimy dojście do małej szpulki, na której jest nitka druga i widzimy, jaki mamy stan tej nitki. Także możemy uniknąć niespodzianki, że zszyliśmy coś bardzo trudnego i akurat nam się skończyła nitka. Fajne rozwiązanie. Dodatkowo maszyna jest naprawdę kompaktowa, wygodna, ma tutaj trzpień na nitkę, on jest wysuwany, więc jeżeli chcemy sobie wygodnie przechować maszynę, możemy go schować. Jest prosta, taka też ładna. My nasze pracownie wyposażamy częściowo w te maszyny. Są mocno eksploatowane przez osoby początkujące, które mają różne przygody z maszynami i ona naprawdę sobie świetnie daje radę. Nie mamy problemów z serwisowaniem, właściwie ich nie wysyłamy do serwisu. Dziewczyny ją lubią. Myślę, że jeżeli naprawdę nie chcemy wydać za dużo, ale chcemy kupić maszynę na długo, to jest świetny wybór.